Witam Was, bliźniaki, to jest czytanie na kwiecień dla Was. <clears throat> Zobaczmy, co się dzieje. Jest tutaj swego rodzaju przejście bądź pewnego rodzaju podróż, która ma na celu właśnie dowiedzenie się, gdzie jest nasze miejsce, jakby gdzie Ty należysz, czy należysz tutaj, czy tutaj. Tak jakby próbujesz się tu wpasować w jakiś, czy w swoje środowisko, czy w środowisko swojej pracy. I myślę, że <clears throat> właśnie jest problem z tym takim dogodzeniem, czy ja powinnam być tu, czy może już tutaj nie pasuje, pewnego rodzaju przejście. Może być też właśnie spowodowane jakimś znudzeniem właśnie, albo zacząłeś coś, co nie do końca jakby sprawia Ci tutaj satysfakcję. Zobaczmy, co się dzieje tak jakby po kolei. Pod spodem w ogóle mamy tą czwórkę pucharów. I czwórka pucharów właśnie mówi o tym, że nic, co mam, jakby nie pasuje i zastanawiam się tak naprawdę, gdzie powinienem być, co mam robić. Pewna trochę taka beznadzieja, tak? Trochę tak jakby, mimo tego, że ktoś jakby wyciąga do nas pomocną dłoń, my tego nie widzimy, potrzebujemy tego czasu zastanowienia się i skupienia, czego ja chcę, tak? On ma jakby trzy <laughs> różne puchary i żadne z tych pucharów go w ogóle nie interesuje. Także jest tutaj pewna refleksja, jakby co dalej, albo czy na pewno w tym miejscu, czy coś powinienem zmienić, tak? I jak wygląda sytuacja? No i mamy tą czwórkę, nie czwórkę, tylko króla, rycerza pentakli. I ten rycerz pentakli, no, mówi ogólnie o pracy, o budowaniu, ale jest to budowanie bardzo powolne i żmudne, mozolne. I tak jakby widzimy tego mężczyznę, który nie do końca jest zadowolony, prawda, z tej swojej pracy. On ma pieniądze, ale wszyscy, ma pieniądze, ma ten cel, ale wszyscy ci jego rówieśnicy tak zupełnie co innego robią. Jego to omija, tak? Także jest tutaj pewna taka refleksja właśnie, jakby, że ta praca pochłania, że to zajęcie, które robimy, owszem, ono nas gdzieś tam doprowadzi, ale będzie to długa droga i na dodatek jakby omijają nas dużo innych rzeczy, tak? Ale jest pewna determinacja. Ty w tej sytuacji, no i mamy as mieczy. I dla niektórych z Was ta sytuacja dopiero się zaczęła i Wy dopiero właśnie jakby zaczynacie działać w tym kierunku i zdajecie sobie sprawę z tego, że to w ogóle długo będzie trwało. Czy to jest jakiś interes, który trzeba po prostu rozwijać krok po kroku. Ale praca jest żmudna i mało taka ekscytująca, tak? Bliźniaki tego jednak potrzebują.
Przyczyną wszystkiego właśnie jest ta trójka pentakli, która mówi po prostu o zawinięciu rękawów i zabraniu się do roboty. Ta karta również może właśnie wskazywać jakiś kontrakt podpisany, sytuację, gdzie mamy większą ilość osób, musimy współpracować, jakby jest dużo do zrobienia i jest to praca mozolna, krok właśnie po kroku, według pewnego planu i to jest taki plan trzyletni raczej niż trzytygodniowy. I no, trzeba tutaj właśnie, tak jak on na tej barce, trzeba tutaj manewrować pomiędzy jednym a drugim, zwrócić uwagę na wszystkie otaczające, sprzyjające warunki, niesprzyjające warunki i jakby podążać ciągle według planu. Ty natomiast w tej sytuacji, no jesteś tym asem mieczy. Jest ten as mieczy, więc albo pewien pomysł się zaczął i będziesz go rozwijać, albo, <clears throat> no bo jest tutaj pewnego rodzaju operacja, więc albo po prostu wszystko się zaczyna, jest ta myśl, jest ten pomysł, być może nowa praca, która dopiero zaczynasz i dopiero zaczynasz na przykład szkolić się i będziesz jakby do początek tej drogi i inne osoby również to wszystko zaplątane. No albo po prostu chcesz się odciąć. Już jakiś czas to robisz, jesteś związany tym kontraktem. No i ten as mieczy często mówi właśnie o odcinaniu, o takiej operacji, wycinaniu czegoś, <laughs> tak? Więc dla jednych z Was po prostu ten rodzaj stagnacji będzie takim powodem do działania, aby jednak odciąć jakby coś, co już właśnie ciąży nam, tak? A ciążenie może być właśnie tą monotonią, tym, że omijają nas pewne rzeczy, że potrzebujemy właśnie jakiś rozrywek bardziej, albo żeby sytuacja była bardziej dynamiczna. No w przyszłości mamy tą królową pentakli, królową pucharów i ona jest bardzo serdeczną osobą i tak jakby ofiarowuje mu ten puchar, którego tak jakby ty teraz w tym momencie nie chcesz. Więc ja myślę, że coś tutaj jakby było ci dane, ktoś wyciągnął tą pomocną dłoń, być może byłeś bez pracy, dostałeś dobrą pracę, ale ta praca jest mozolna. I będzie to trwało, tak? I co jest tutaj wyzwaniem? No szóstka kijów. Ona po pierwsze mówi o, właśnie mamy ten finish, czyli tylko ukończeniu, że wyzwaniem będzie ukończenie tego projektu, bo ja mam wrażenie, że to będzie koło, które się będzie toczyć i będzie bardzo dużo odcinków do pokonania i to będzie trwało, nie będzie widać tych efektów, one będą powolne, bardzo stabilne, ale to jest właśnie powolne budowanie czy jakiejś kariery, która dopiero się, myślę, zaczęła, czy właśnie jakiegoś biznesu. Czy jakby jesteś w pracy, która jest bardzo powolna i dla niektórych z Was po prostu chcecie tego odcięcia.
Ponieważ no, wyzwaniem jest po pierwsze sukces, szybki, tak, bo jest to bieg <laughs> i ona wygrywa ten bieg, tak, i jest finish dosyć szybki, więc szybko to nie będzie. Ten finish gdzieś właśnie, czyli ten koniec jest gdzieś właśnie jakoś daleko na horyzoncie. A poza tym ta karta mówi o uznaniu jakby zdolności tego człowieka. Więc ja myślę, że tu też dużym problemem jest to, że właśnie nie widać tych efektów, ale też mam wrażenie, że nie jesteś chwalony za te efekty. Po prostu robisz swoją robotę, robisz ją dobrze, ale prawda, jakby czy masz jakieś niższe stanowisko, nie za wiele osób to doceni. Tak jakby twoja praca sama w sobie powinna być twoją nagrodą. Okay? I czego ty chcesz, co masz w głowie? No i mamy tą sprawiedliwość. I sprawiedliwość zwykle właśnie ma ten miecz, który ma przyprowadzić tą równowagę, tak? Sprawiedliwość może mówić o sprawiedliwości, która będzie dla ciebie, czyli żebyś dostał po prostu to, co się od losu należy, po pierwsze, albo mówi o jakimś rozstrzygnięciu. Być może właśnie, bo sprawiedliwość również mówi o jakimś rozstrzygnięciu sytuacji, obraniu jakiegoś kierunku, o jakimś werdykcie, o jakimś osądzie sytuacji, osądzie czegoś. Jeżeli uważasz, że nie jesteś tutaj doceniany, no to będziesz żądał takiej sprawiedliwości, tak? To masz w głowie, żeby ktoś po prostu ocenił, kto ma rację, kto tutaj robi najlepiej to. I myślę, że możesz mieć takie odczucie, że nie jesteś doceniany, tak? No sprawiedliwość też przywraca tą równowagę, to ten właśnie balans. Czego będziesz doświadczać? No i mamy tą pazia kijów. Paź kijów ogólnie mówi o przygodzie, mówi o tym, że po prostu robimy coś niestandardowo, jest skok w bok i zupełnie na jakąś inną ścieżkę i odkrywamy. Czyli porywamy się na coś odważnie, na coś, no, szybka zmiana jakby kierunku i coś, co będzie dosyć, no coś do sprawdzenia, coś, jakaś taka, no na przykład możemy skorzystać z jakiejś, nie wiem, propozycji innej pracy albo pójść na inną rozmowę, tak, no bo tutaj jest bardzo dużo stagnacji. Spróbujemy czegoś zupełnie innego. I to są właśnie, to jest takie zaproszenie trochę do przygody, tak, do czegoś, jakby przeskoczenie na jakiś teren, gdzie w ogóle jeszcze nie byliśmy, chcemy odkryć coś nowego. To jest czasem też komunikacja, ale właśnie ruszamy gdzieś w jakąś inną stronę i to dosyć nagle, tak jakby nagle zmieniamy kierunek działania. Albo nawet tylko, no jest to początkowa karta, więc możemy tylko wypróbować. Dobrałam sobie kartę właśnie, o co chodzi, czym jest ten paź kijów. To może być również osoba, która nas wyciąga gdzieś albo nas inspiruje. Zwykle jest to osoba znaku ognistego, baran, lew bądź strzelec. Tu <clears throat> jakby, no bo jednak jest trochę tych osób. I może jeszcze cała sytuacja dotyczyć jakby osoby spod znaku ziemskiego, byk, panna bądź koziorożec. Jest to taka stabilna osoba. I może być tu pewnego rodzaju clash, bo tak wygląda sytuacja, że mamy ciężko pracować jakby ciągle, dokładnie, jakby powtarzalne jak czynności, no i mamy jakiś skok w bok ku przygodzie, ku zrobieniu czegoś, czego jeszcze w ogóle nie próbowaliśmy, tak? I nie wiadomo, co się stanie, bo jakby nie mamy doświadczeń w tym obszarze. Dobrałam sobie kartę dlaczego, no i mamy królową pentakli odwróconą. Królowa pentakli odwrócona jest bardzo taką materialną kartą, więc albo chodzi tutaj o to, że po prostu chcesz zarobić więcej pieniędzy, chcesz pracy, nie takiej, która jakbyś może szybszych zysków, albo po prostu większej ilości pieniędzy i nie takiego budowania krok po kroku, tylko po prostu jakiegoś większej gotówki. Jest wyraźnie materialny jakby przyczyna jakby tego odkrycia zupełnie jakichś nowych obszarów, tak? Bądź jest Ci tutaj źle płacone i udajesz się w jakieś zbadać. Myślę, że tu chodzi raczej najpierw o zbadanie jakichś innych terenów, bo ani tu nie ma świetnych pieniędzy, ani tutaj nie ma jakiegoś fanu, tak? Owszem, jest stabilnie, jest lepiej niż było, ale właśnie brakuje tego fanu. I myślę, że musisz rozstrzygnąć. Być może dostałeś już jakąś propozycję i teraz trzeba rozstrzygnąć, czy wolę mieć więcej kasy, czy coś bardziej stabilnego, tak? Myślę, że tutaj jakby to się rozgrywa pomiędzy tymi dwoma właśnie i rycerzem pentakli i paziem kijów, który jest bardzo ekscytujący, tak? No i ten as właśnie mieczy będzie jakby, as mieczy również jest prawdą, jest tak jakby wygrzebaniem czegoś właśnie z brzucha, wygrzebaniem jakiejś prawdy, która jest ukryta. Także no, coś będzie się tutaj okazywać. I tak, gdzie idzie ten paź? Świetnie to jest tu pokazane. Uwielbiam tą talię, to jest moja nowa talia.
Bardzo obrazkowa i tak ja też czytam tarota obrazkowo. Zobaczmy, co się dzieje, bo to, czego doświadczasz, czyli tego właśnie skoku w bok, sprawdzeniu, co jest w ogóle gdzie indziej, wybadaniu sprawy bardzo odważnie, do kogo on idzie? No do Królowej Mieczy. I Królowa Mieczy jest tutaj Twoją energią. No, może być to ktoś spod znaku jeszcze właśnie bliźniak, waga bądź wodnik, ale to jest ktoś mądry, kto logicznie wszystko wyłuszcza. Ale jest to też osoba wymagająca, wymagająca jakiejś, zwłaszcza jakiejś wiedzy, zwłaszcza od takiego pazia, tak, który jest początkową kartą. I myślę, że ta osoba będzie miała coś bardzo konkretnego do powiedzenia, do zaoferowania również, mam wrażenie. Nie byle co, coś na jakimś wysokim poziomie, bo to jest jakaś właśnie nauczycielka, lekarka, ktoś bardzo wykształcony, ktoś, kto ma tutaj dużo dyplomów i jest tutaj z tym skalpelem, bardzo jasno postawi sprawę. Dobrałam sobie kartę, o co chodzi. I wyszła mi śmierć odwrócona, prawda? Obydwie te karty nagle są dosyć poważne w porównaniu z tym frywolnym paziem. Więc ja myślę, że to będzie propozycja, ale to będzie propozycja poważna, ale też wymagająca od Ciebie poważnych kroków. Śmierć odwrócona mówi o porzuceniu, o wstrzymywaniu się z porzuceniu czegoś, czego nie jesteśmy gotowi jeszcze zostawić, z jakiegoś powodu, tak? Jakby w tej pozycji ona również mówi o właśnie o tym, że już czas odejść, bo <laughs> czas się już skończył, kwiatki wyrosły, potrzeba jest odejść, wyjścia z tego cmentarza, porzucenia jakiejś przeszłości, tak? Akurat w tej talii właśnie ta śmierć jest taką dosyć stagnacją, która owszem daje możliwość odejścia, ale jakby daje też czas na namysł. W tej pozycji odwróconej jest jakby pewnego rodzaju żądanie. Ona nawet tak jakby wskazuje palcem, zobaczcie, że ma być to zrobione, tak? Ona stawia warunek, ma być to zrobione. Czyli jak mi się wydaje, że ta propozycja, która myślę będzie Ci przekazana, będzie wymagała od Ciebie dosyć radykalnych zmian. Być może odcięcia właśnie, czyli porzucenia powiedzmy pewnego stanu rzeczy, na przykład pracy, natychmiast, tego rozstrzygnięcia też natychmiast, prawnego rozwiązania w jakiś sposób i będzie, bo ta Królowa Mieczy, ona jest szczera i ona nie będzie obijać w bawełnę, ale żądania ma, prawda, ona jest właśnie, ona jest w laboratorium, ona jest lekarzem. Ona wydaje takie Natychmiastowe wyroki, tak? <laughs> Nie bierze jeńców. I jeżeli nie ty to zrobisz, co ona żąda, no to ktoś inny to zrobi, tak? I tutaj nie ma tych emocji, jakby pewnego też zrozumienia, prawda? Jest ci coś konkretnie przedstawione, takie są warunki. Jeżeli spełnisz, no to zapraszamy. Jeżeli ich nie spełnisz, to nie, to po prostu wracaj na tą stronę, <laughs> prawda? To wracaj tutaj do siebie, tak? Bardzo spokojnie. Myślę, że też jakby, ponieważ ty się porywasz na to co innego, właśnie z powodu tej królowej pentakli odwróconej, myślę, że tam są lepsze pieniądze. I dlatego się na to porywasz. Ale są też dosyć warunki, poważne warunki, tak? Okej, czego nie widać? No i nie widać dwójki pentakli. Dwójka pentakli po pierwsze mówi o żonglowaniu dwoma rzeczami, o zastanawianiu się nad dwoma rzeczami, o tym, że być może nie, właśnie nie ma takiego szacowania tutaj, takiego jak jest tu. Może chcesz coś rozstrzygnąć, jakby wyważyć, czy to, co mam w prawej ręce, czy jest lepsze, czy to, co mam w lewej. Jakby to jest ukryte, jakby nie, może nie widzisz wszystkich za ich przeciw i tutaj trzeba by to przeszacować, bo może okej, są większe pieniądze, ale są wymagania na przykład. Albo tu jest żądanie od ciebie jakiejś radykalnej zmiany, bo to jest jakaś radykalna zmiana i natychmiast na przykład po prostu musisz się przeprowadzić do innego miasta i porzucić wszystko, tak? Porzucić jakąś stabilność. Także musisz tutaj chyba przeważyć właśnie wszystkie za i przeciw, co chcesz. Ale <clears throat> bardzo ładnie się kończy miesiąc, bo karta cesarzowej mówi o wzroście, mówi o tym, że coś nowego będzie się rodzić, o troskliwym jakby pielęgnowaniu tego, co ma wzrosnąć. Jest to karta też takiego w ogóle jakby powrócenia do spokoju, powrócenia do miejsca, gdzie czujemy się kochani, gdzie jest dobrobyt, gdzie jakby zbieramy owoce własnej pracy, tak? Dlaczego jest ta cesarzowa? Bo jest siódemka mieczy. I siódemka mieczy, myślę, że chodzi tutaj o to, że pewna klarowność sytuacji się pokaże, tak? Siódemka mieczy mówi o tym, że to, co jest przedstawiane nam, nie jest tym, co jest tak naprawdę w rzeczywistości, tak? O jakimś jednak fałszywym przedstawieniu czegoś, co jest. Czyli pokazujemy na obrazie zupełnie inne drzwi niż są w rzeczywistości, tak? Jest to jakby narzucona pewnego rodzaju interpretacja jakby tego, co jest naprawdę, tak? I dlatego, do czego ona prowadzi? Prowadzi również do tej ósemki pentakli. Ósemka pentakli mówi o mistrzostwie, mówi o wkładaniu ciężkiej pracy, o przejściu na kolejny poziom jakby w tym, co robimy, o doskonaleniu się. Więc ja myślę, że cokolwiek tutaj wybierzesz, No, karta cesarzowej również mówi o dobrobycie, tak? To jest w ogóle karta takiej rodziny, wsparcia, tak? Przywitania się, tak? Ktoś jakby zabiera w ramiona <laughs> tego dzieciaka, tak? I będzie się nim opiekować, będzie dbać o jego wzrost, tak jakby. Więc ja myślę, że jest tutaj jakiegoś rodzaju progres, ponieważ uświadamiamy sobie, że coś, co widzimy w pewien sposób, różni się od rzeczywistości i prowadzi to, myślę, do lepszej pracy, myślę do jakiegoś takiego, no bo ósemka znowu pentakli mówi o doskonaleniu samego siebie. Na tej karcie pokazuje znalezienie mistrza, tak? Kogoś, kto robi coś bardzo ładnie, w sferze, która nas interesuje, prawda? Tutaj są tatuaże, tak? Więc ja myślę, że progres jakiś jest, być może odnalezienie kogoś, kto wskaże nam kierunek, pomoże nam dokonać wyboru, albo po prostu my sami jakby dokonamy wyboru, że nie chcemy być w jednym miejscu, chcemy być w innym. Albo przekalkulujemy sprawę i stwierdzimy, że zostajemy tam, gdzie jesteśmy, tak? Bo coś nie do końca nam jest tutaj dane. Dobrałam sobie też kartę jakby radę i takie podsumowanie całej tej sytuacji i mamy kartę Orphaned, która znaczy, jest to Oracle Card, która znaczy o takim pewnego rodzaju zagubieniu, gdzie jest właśnie nasze miejsce, tak? Gdzie powinniśmy być, czy tu, czy tu. Ktoś będzie właśnie, ktoś zna angielski, to będzie mógł sobie po prostu zatrzymać film i przeczytać, co ona dokładnie znaczy, ale karta wskazuje na pewnego rodzaju właśnie poczucie zagubienia, uświadomienie sobie, że na przykład gdzieś nie pasujemy albo chcemy być gdzieś indziej, jakby takie poczucie, że może czas się znaleźć w innym miejscu, tylko teraz w którym. I jakby no takie momenty w życiu są, prawda? I jakby myślę, ważne tutaj by było przekalkulowanie, na czym Ci w ogóle zależy, czy na pieniądzach, czy na czymś innym, co Ci może dać ta sytuacja. Ona się dobrze kończy, bo ona się kończy, że zaczynamy pielęgnować to, co powinno wzrastać, tak? Jest jakaś ocena sytuacji, co tak naprawdę nam wzrasta, bo być może okej, być może zależy Ci na stabilności, bo musisz się zająć na przykład rodziną i uświadamiasz sobie, że lepiej po prostu nie mieszać w pracy, bo chcesz się skupić na tym, tak? Jest pewnego rodzaju wyważenie kierunku, także jest taki miesiąc przejścia, tak? I uświadomienia sobie, właśnie uświadomienia sobie, gdzie chcesz być, tak? Gdzie, prawda, gdzie jest Twoje miejsce, na czym Ci zależy i w co powinieneś jakby angażować, tak? Co powinno wzrastać, a co właśnie, co nie wymaga, co nie powinno jakby ściągać tej całej swojej energii. Myślę, że to wszystko, bliźniaki. Pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia.